Witam serdecznie w prawdopodobnie jednym z ostatnich filmów z tym samochodem. Wirtuoz Blacharz Luksor, tym razem w akcji, ale w życiu prawdziwym. Udało mi się zorganizować drzwi od jednego znajomego, które później oddam, a wy zobaczcie, jak wyglądała moja próba sprawdzenia, czy wejdą. No i tutaj, jak widać było, odginałem błotnik, ponieważ ten prawdopodobnie się troszeczkę przesunął. Do pomocy tutaj też paru znajomych było z takim sprzętem troszeczkę większym niż mój, bo ja to tam miałem skromne rzeczy i próbowaliśmy, robiliśmy drzwi, montowaliśmy. Ten film jest takim troszeczkę timelapsem, więc jeżeli wam nie przeszkadza taka forma filmów podobna jak w tym poprzednim, no to się cieszę. Oczywiście żadnym blacharzem w prawdziwym życiu nie jestem, a to są tylko próby, bo uparłem się, że chciałbym chociaż zobaczyć, czy podłożenie drugich drzwi rozwiąże chociaż trochę problem, albo czy w ogóle będę mógł je zamknąć. No byłem po prostu ciekaw.
A więc kilkugodzinna nocna praca, żeby zdemontować drzwi i przyłożyć drugie na przymiarkę, niestety się nie udała. Na szczęście miałem parę osób do pomocy, za co dziękuję, że zmarnowali razem ze mną tego czasu. Konstrukcja samochodu w tym miejscu naruszyła się i przesunęła się w tą stronę, przez co nowo zamontowane drzwi po prostu napierały na tamten błotnik, do tego jeszcze w ogóle były nisko. Jest źle. I jest na tyle źle, że może ktoś, kto zna się na tej profesji i uczył się jako blacharz, by sobie z tym poradził, ale ten element konstrukcyjny, tak jak troszkę przewidywałem, jest przesunięty w naszą stronę. Do tego ten zawias jest tak, a ten dolny, a ten dolny jest, jest w drugą <laughs> stronę jakby. Czyli ogólnie tutaj jest źle, nawet widać, tutaj jest przesunięte tak, tak, tak pod kątem, a tam jest w drugą stronę pod kątem. Próbowaliśmy, odginaliśmy, przymierzaliśmy, zamontowaliśmy nawet drugie drzwi. Jak widzieliście na scenach, całe szczęście, że był ktoś do pomocy, bo sam bym tych drzwi tutaj nie zamontował, mimo że miałem tu jakieś podpórki w postaci tego elementu. <laughs> Zamontowane drzwi, mimo tego, że się fajnie tutaj nawet coś wkręciło, mimo odginania, no to po przy, przymknięciu ich one aż dotąd trafiły. Jakby zamykając drzwi, one aż tutaj napierały, a do tego były nisko aż gdzieś, aż tak bardzo, że ta listwa na drzwiach, co by była, to ona była gdzieś tutaj, więc bardzo, bardzo źle. Ja to muszę jeszcze teraz jakoś streczem wszystko zakleić, bo starych drzwi już nie zamontuję. Udało mi się ocalić z drzwi, jak się to wszystko, to, to, to nie, to nie z tego, to, to nie z tego auta. Boczek drzwiowy. On jest całkiem w porządku, ale tutaj jest troszkę przyciśnięty. Ale słuchajcie, nie smućcie się. Ja do tej całej sytuacji podchodzę całkiem chłodno, przynajmniej aktualnie. W sumie nie jest mi tak rozpaczliwie źle i smutno. Samochód ładny, fajny, na pewno jeszcze długo by pojeździł, ale trzeba na to spojrzeć z jeszcze jednej perspektywy. Czyli wspawanie tu reparaturki. Tutaj już nawet z zaczepu spadło z powodu korozji i ja tak słyszę, no wiesz, wspawanie tego, ten, cokolwiek tu zrobić, ładnie. Dwa i pół tysiąca na obydwie strony oczywiście. I takie... Huh. Muszę to wszystko teraz uprzątnąć, zamieść, bo to nie są moje miejsca, tu na dziko <laughs> jestem troszeczkę.
Jeszcze przez może dwa trzy dni będzie sobie autko stało, ale później muszę już się stąd zabrać, więc już w warunkach dwornych będzie. To tyle by było. Życzę wszystkim wszystkiego dobrego w nowym roku. To cześć.